Siema, witam wszystkich bardzo serdecznie i dzisiaj trzymam gry na PlayStation 4. To będzie dzisiejszy odcinek, tak właśnie, to będzie dzisiejszy odcinek z top 5 najlepszych gier na PlayStation 4. Ten odcinek właśnie dzisiaj z tej serii będzie. No, a seria Lifehacki już jutro. No. Taki mam właśnie pomysł, żeby co 2 dni nagrywać challenge. Oczywiście, jeśli czasami mi się nie uda w drugi dzień nagrać challenge'u, to czasami nie będę nagrywał 5 dni, może i nawet, a raz za to nagram 2 dni albo czasami 3 dni pod rząd challenge, jeden dzień, drugi dzień później znowu challenge, trzeci dzień challenge i tak właśnie chciałem, żeby challenge się pojawiały na moim kanale. Odnośnie laptopa już bym chciał bardzo go mieć, także za niedługo może będę już go miał. Chciałem nagrać bardzo dużo gier. Także nie przedłużając, zaczynamy. Gra numer 5, czyli no Uncharted 4. Oglądałem bardzo dużo odcinków z serii Uncharted 4, czyli Uncharted 4. Bardzo dużo filmików na YouTubie oglądałem, czytałem bardzo dużo o tej grze. Gra mi się podoba, dlatego umieściłem ją na 5. miejsce. Oczywiście myślałem długo, czy umieścić Uncharted 4, czy Far Cry 4, ale jednak zdecydowałem się na Uncharted 4, także właśnie umieszczam ją na 5. miejsce. Miejsce czwarte. Gra pewnie każdemu bardzo znana, którą mam ze sobą. Gry, które mam ze sobą, będę pokazywał, także Call of Duty Black Ops 3 to jest kolejna gra, która bardzo mi się oczywiście podoba. Gierka jest naprawdę spoko. Grałem w wiele części Call of Duty, ale wybieram jednak naprawdę to, bo jest ona naprawdę fajna. Można grać multiplayer na zombie, można grać multiplayer, można grać kampanię z botami, można grać z botami i z przyjaciółmi na zombie. Naprawdę wiele można robić, czego na przykład w Modern Warfare 3 i 4 nie można na przykład na zombie grać. Z tego co wiem, bo u kuzyna grałem i on nie miał opcji zombie, także gra naprawdę spoko, podoba mi się, no. Pomimo że Modern Warfare 4 jest najnowszą częścią Call of Duty. Może właśnie jeszcze będę robił takie rzeczy, że będę grał na PlayStation, no jeszcze zobaczymy. Gra numer 3, czyli Grand Theft Auto 5, którą mam ze sobą, czyli GTA 5, no właśnie, jest umieściłem ją na trzecie miejsce, ponieważ gierka jest naprawdę zawalista, spoko. Pewnie dużo osób z Was zna tą grę, może prawie każdy, ponieważ jest wiele odcinków z tej gry, wiele osób, wiele youtuberów ją nagrywa. Także każdy powinien znać tą grę. No ogólnie przeszłem w niej pół misji. Gra numer 2, czyli jest to FIFA 16, którą oczywiście mam tutaj ze sobą. No właśnie.
FIFA 16. Musiałem, ponieważ bardzo kocham piłkę nożną, musiałem tą grę umieścić na drugie miejsce. No, z racji tego, że właśnie kocham piłkę nożną i umieściłem właśnie i grałem w nią wiele razy, też właśnie nie tylko dlatego, że kocham piłkę nożną, tylko że gra jest naprawdę zawalista. Gra się w piłkę nożną, można grać turnieje online, online draft, swoimi kartami online, multiplayer, wszystko. No można nawet z botami turnieje i różne rzeczy. Chyba każdy zna tą grę również, ale polecam bardzo, gra jest zawalista. I oczywiście umieściłem FIFA 16, czyli na pierwsze miejsce muszę umieścić FIFA 17, no właśnie, dokładnie. No, czyli gra jest praktycznie taka sama, tylko po prostu jest to nowsza wersja, są zupełnie trochę inne wolne i karne. Wolne z daleka mi się trochę nie podobają i karne mi się nie podobają. Piszcie w komentarzach, jak strzelić wyżej, bo grałem u kuzyna i strzelam cały czas tylko po ziemi. No właśnie nie wiem, jak strzelić silniej i wyżej karne. Gry nie mam, ale będę kupował. Bardzo mi się ta gierka podoba. FIFA 16 właśnie ogólnie mam, jak widzieliście. A FIFA 17 no niestety mam, ale będę właśnie kupował. Także nie chcę, żeby odcinek był za długi. Subskrybujcie, lajkujcie, miły komentarz. No i jak subskrybujesz mój kanał, to dzwoneczek, ponieważ za niedługo drugi filmik, kolejny filmik. Także ja się z wami żegnam, siema.